Cześć, z tej strony Damian. Widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z Airline Commandera. Witajcie. Słuchajcie, bo dzisiaj, jak widzicie, mam sporo A C, czyli pi- kredyty w grze, można powiedzieć. Em, sto, bo dokładnie dzisiaj nam będzie tyle potrzebne. Słuchajcie, dlatego że ostatnio, dosłownie dzisiaj wyszła aktualizacja, że można dołączać do klubu. No właśnie. No i tutaj są różne jakieś, na przykład, nie wiem, Aeroklub Krakowski, Air Poland, Jamaican Airlines i takie różne inne. Słuchajcie, ja dzisiaj stworzę swój własny klub i oczywiście wy będziecie mogli do niego dołączyć. Więc oczywiście dołączajcie, bo tu ograniczona liczba to jest dwadzieścia osób. Wpiszmy sobie nazwę Samoloty Damiana na przykład. Samoloty Damiana. Samoloty Damiana. Opis. Poczekajcie, zmieńmy sobie awatar, bo nie chcę takiego. Taki, o! Albo nie. Nie, dobra. Zróbmy taki. Opis. Um, jaki by tu dać opis? Hmm. Dobra, nie wiem, samoloty. Dam jakiś tam fajny opis. Nie? No, dajmy jakiś tam fajny opis i oczywiście region Polska. Tworzymy. I słuchajcie, witajcie w naszym pięknym tym no klubie. E, oczywiście zapraszam, jest na razie jedna osoba, czyli w sumie ja. Można tu sobie pisać jakiś czat, na przykład siema, takie różne te. Więc słuchajcie, zapraszam. A tym, tymczasem przechodzimy już do normalnego grania. W ogóle czy ten opis można edytować? Wstawieniu. A, dobra, tu można normalnie ten. Potem tam wstawię link do mojego kanału, nie żebyście sobie mogli tego wejść, nie? Dobra, w każdym razie mamy dużo dróg lotniczych do odblokowania, więc lecimy. Najpierw oczywiście weźmy, żeby on, ten pilot tutaj nam leciał. sześć tysięcy, dziewięć tysięcy, super. On gdzieś doleci o pierwszej w nocy. Dobra, D H C też ma dziewięć tysięcy. Ty też. dziewięć. I ty, dobra. Więc słuchajcie, zapraszam, żebyście mogli dołączyć do mojego pięknego klubu. Um, tak, dobra. Zróbmy sobie jakąś drogę lotniczą. Dobra, zróbmy na siedemset siedemnaście naszego Boeinga. trzy tysiące, dwa tysiące i to tam zbytnio zabieram. Dobra, zróbmy to. Prosty start, tak po prostu. No spoko, robimy to. Dobra, startujemy. A wy zostawcie suba. Więc odpalamy.
I jesteśmy, dobra. Rozłóżmy sobie klapy. No więc jeszcze raz zapraszam Was, oczywiście, żeby dołączyć do tego klubu. Znaczy, rozumiem, że nas, słuchajcie, jest na moim kanale w sumie już tysiąc osiemset prawie, a tam jest tylko dwadzieścia osób, ale słuchajcie, no kto pierwszy, ten lepszy.
Zero five, Blenheim Tower, one eight zero seven.
Pewnie jak nagrywam ten film, to już pewnie ktoś się tam czai, nawet jeśli nie, nie wrzuciłem jeszcze tego filmu, ale czai się, żeby dołączyć, nie?
Nine Alpha Romeo, nine left Mike, clear for takeoff.
Dobra. Uwaga. Wchodzi. Znaczy, startujemy, nie? Jezu, dobra, nieważne. To było tematu. Dobra, lecimy. tysiąc trzysta mamy target. I dzisiaj nie będzie tak jakoś długo. Chciałem wam tylko właśnie, główna rzecz, jaką chciałem tutaj właśnie powiedzieć, to o tym, że zrobimy swój klub. Słuchajcie, to jest naprawdę super, że takie coś dodali. A tak to nie było żadnych aktualizacji tutaj ostatnio w tym Airline Commanderze. Ostatnia aktualizacja to była, że dostali, do, dodali nową rangę szef linii lotniczej plus, nie? To była dosłownie ostatnia aktualizacja. Ale fajnie, że teraz właśnie dodali jakąś nową. Naprawdę fajnie. Więc lecimy sobie.
November nineteen, Delta one Romeo three, cross runway nine right, turn left on November behind the company.
No musimy, słuchajcie, odblokować nowy poziom, żeby mieć nowe licencje do odblokowania. A teraz już jakby zbieramy dwieście tysięcy na licencję, a potem już... O, mamy tysiąc punktów lotu, o Boże. A potem jak już to zrobimy, jakby kupimy tą licencję i ją zdamy, to będziemy już zbierali ten milion trzysta na tego... No. Jak to się nazywa? Boeinga M D osiemdziesiąt. To będzie już nasz drugi Boeing w naszej flocie. A tymczasem, no, ktoś dołączył? Nie no, pewnie po takim szybkim czasie to raczej nie. Dobra, jestem już od jedenastu minut w tym klubie. Albo nie wiem, co to oznacza. Godzina i... Znaczy zero godzin i jedenaście minut. Nie wiem, co to oznacza. Dobra. To co, słuchajcie, teraz robimy? O, mamy codzienne wyzwanie. I to jest precyzyjne lądowanie. To lecimy. Dobra. Ehm, czyli musimy po prostu wlądować jak najbliżej podświetlonego paska. Dobra, super. Dziwne, że nam dają zadania z takim samolotem podstawowym jakby, nie? My już mamy lepsze samoloty, no to nie rozumiem. Klapy. Powoli się zniża. Tam. Mamy idealną prędkość, znaczy prawie idealną prędkość. Dobra, uwaga. Zaraz będziemy lądowali. Dziwne, że to mi już teraz mierzy tą odległość, nie? Powinno to później mierzyć, w sensie, że dopiero jak na przykład nad pasem będziemy. Dobra, ale mniejsza, mniejsza. Lecimy. Wszystko mamy. Mm, dobra.
Ale wiatr w ogóle. No dobra, cztery węzły to nie tak dużo. Mamy taką prędkość, że jak naciśniemy hamulce, to od razu lecimy na dół, więc to akurat będzie dobrze, bo teraz musimy i jep. Hmm, dobrze nawet wyszło. Teraz już wystarczy zwolnić.
Zero left for Hotel, twenty thirty.
Na hamulec jeszcze, Jezu, hamulce zapomniałem. Dobra.
twenty-five thirty-two,
I... No Paweł, zwolnij, no co on tak długo hamuje, no. Dobra. I jesteśmy, dobra. Sprawdźmy swoją pozycję w rankingu oczywiście, jakie mamy miejsce. pięćset dwanaście. Dobra, słuchajcie, zróbmy sobie jeszcze jedną drogę lotniczą. I będziemy kończyć, bo słuchajcie, no naprawdę późno jest, no. dziewiętnasta, zwykle o tej godzinie firmy, filmy nie wlatują. Więc dobra, sto dwadzieścia pięć. Dobra, bierzemy to pełny start i proste lądowanie. Może tutaj będzie jakieś mniej pracy. Prosty start i pełny start. Dobra, to bierzemy. Dobra, zaczynamy od prostego lądowania. Będziemy lądowali po prostu. Dobra. Więc uwaga, jesteśmy, jesteśmy, dawaj, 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 dawaj. Jesteśmy, dobra.
Right highway. FedEx on November behind Southwest.
Czemu my już klapy rozstawiamy? Nie, jeszcze nie trzeba klap. Dobra. Em, mamy tutaj punkt. Ej, czemu w ogóle to tak daleko mnie tepie od lotniska? Zwykle to tak trochę później mnie. Znaczy, że bliżej lotniska mnie tyle bierze, a nie tak daleko. Dziwnie trochę. Dobra, ale trudno. Musimy w jakieś tam punkty wlatywać. A tak, to mamy normalnie. Ładnie się zniżamy. I E trzy.
Right point eight right, uh, twenty-three six five.
Dobra, to już jest chyba, żeby zwolnić pora. Już tak się przygotować.
thirteen seventy-six, cross nine left, twenty-four seven five.
Dobra.
FedEx seven twenty-four heavy, contact left approach cross lane left, give way to one seven one seven from the left, taxi runway eight right.
Jezu, słuchajcie, pamiętam, nie wiem, pierwszy czy tam drugi odcinek z Airline Commandera, to mieliśmy takie, tak fatalnie lądowa-, lądowałem, Boże.
Okay, clear to cross eight left at hotel, hold short of eight right, give way to seven one seven, FedEx seven twenty-four.
Tutaj raz takie było bardzo twarde przyziemienie, tutaj taka ścieżka lotu trochę była ten, a teraz słuchajcie, patrzcie jak profesjonalista, nie?
South twenty-three thirty-eight, give way to FedEx nine Hotel. Give way to FedEx Hotel, twenty-three thirty-eight.
Idealna prędkość. Słuchajcie, praktyka czyni mistrza.
seven twenty-four heavy, change two one five point twenty-five thirty-two, FedEx seven twenty-four.
Dobra. Ale no, mniejsza.
So eighty-five heavy, tower one seven zero eight, runway eight left, clear land.
Dobra.
Five hundred.
That was forty-six ninety, exit taxiway Bravo eleven, taxi Victor Loop.
Dobra.
Bravo eleven, Victor,
Four hundred, approaching minimums.
Nie, dawaj w górę, w górę, w górę, w górę.
Three hundred, minimums.
Dobra. Jesteśmy.
Two hundred.
five zero three, contact departure, good night.
five zero three.
One hundred.
Delta seven sixty-six, R N A Ronnie, runway eight right,
Ale to będzie gładziutkie.
Fifty,
Ojeju, ale to będzie gładziutkie, piękne.
takeoff.
forty, thirty.
Right, clear for takeoff, R N A Ronnie, Delta seven.
Retard.
Delta sixteen eighty-two, Atlanta Tower,
Retard.
Nie no, sorry.
runway eight right,
Retard.
Nie!
line up wait.
Aj!
Delta sixteen eighty-two, line up and wait, runway right, eight right.
<laughs> Miało być tak gładko. No to może jednak nie jestem zbytnio profesjonalistą. A dobra. Nieważne.
Tower Delta seventeen zero five, Bernie for
Delta seventeen zero five, line up that one, one eight zero taxi, one right, clear to land.
Niech siedzi. Dobra. Teraz przed nami tylko start. Tysiąc będziemy mieli? Nie. Tym razem już nie tysiąc. A przed nami jeszcze start. Może on nam da tyle tego, tych punktów lotu, że będziemy w stanie już mieć tysiąc. Tak, on nam tyle da. osiemdziesiąt dziewięć. Okej. Dobra. Słuchajcie, to będzie takie bardzo profesjonalne takie kołowanie. Słuchajcie, patrzcie, patrzcie. Słuchajcie, to będzie tak profesjonalnie, idealnie wszystko. Zobaczycie, patrzcie.
American seventy-five fifty-seven, R N A Ronnie, runway eight right, clear for takeoff.
Clear takeoff eight right, R N A Rodney, seventy-five fifty-seven.
Czekajmy, aż nas wypchną.
Southwest fifty-six fourteen, Atlanta Tower, runway eight right, line up and wait.
Eight right, line up and wait, Southwest fifty-six fourteen. All
All right, thank you.
Dobra. Czemu była jakaś awaria?
Delta thirty-eight, taxi by Victor.
Mieliśmy jakąś awarię?
zero four seven five six.
Nie. Co jest? Dziwnie. Dobra, więc patrzcie, profesjonalne lądowanie, za-, znaczy kołowanie zaczynamy.
six forty-nine, contact departure, good night.
right, six twenty-nine, good night.
Uwaga.
One seven zero eight, runway eight left, clear land.
Clear line eight left, roll to one five.
On November, hold short of Papa.
Dobra.
Take cross nine right at uh, Sierra Charlie, left on November, short of Papa, Delta twenty-four forty-nine. Four eight right, clear for takeoff, Southwest fifty-six fourteen.
Delta five zero three, Atlanta Tower, runway eight right, line up and wait.
Eight right, line wait, Delta.
Left on November behind Southwest.
At Romeo three, cross nine right, left on November, for Delta
Dobra. Tutaj zwolnić, zatrzymać się. Ale jest Boeing siedemset siedemnaście. Siema. Siema mordo, jak ci się lata? Znaczy kołuje, jak ci się kołuje.
Delta thirteen seventy-eight, taxi by Victor Loop.
Victor Delta thirteen seventy-eight.
Dobra, nieważne.
Clear land nine right, call four forty-two.
No słuchajcie, już tyle tych kontraktów, czy tam dróg lotniczych, nie, dróg lotniczych raczej.
Atlanta Tower, runway eight right, line up wait. Line up wait eight right, Delta twenty-three sixty-five.
To ja mam już tyle tych dróg lotniczych do odblokowania, że ja, słuchajcie, no ja nie nadążam, ja już nie wiem, kiedy to robić, nie?
Delta thirteen seventy-six to Papa, cross runway nine left,
Ja po prostu robię te licencje i ja zapominam o zrobieniu tych kontraktów. I tak to działa. No. Potem to już długo to robię.
FedEx seven twenty-four heavy, traffic three miles. Left you approach in, cross runway eight left, give way to one seven one seven from the left, taxi runway eight right.
Okay, cleared to cross eight left at hotel, hold short of eight right, give way to the seven one seven, FedEx seven twenty-four heavy.
Dobra, trochę za szybko.
Delta twenty-three thirty-eight, give way to FedEx at hotel.
Give way to FedEx at hotel, Delta twenty-three thirty-eight.
FedEx seven twenty-four heavy, change the tower frequency one two five point three two.
twenty-five thirty-two, FedEx seven twenty-four.
So eighty-five heavy, tower wind one seven zero eight, runway eight left, clear land. That was forty-six ninety, exit at taxiway Bravo eleven, taxi Victor Loop.
Dobra.
Bravo eleven, Victor, Sky forty-six ninety.
Lecimy. Czemu on mi powiedział, że mam pozwolenie na wznowienie kołowania, a ten jeszcze tu przejeżdżał? No co? Nie zbaczaj z drogi, co? To ja miałem tak jechać naokoło? Bez sensu.
five zero three, come in departure net.
Dziwne. To mi, mi pokazała trasa, że mam naokoło jechać, jakby nie.
five zero. Delta seven sixty-six, R N A V Ronnie, runway eight right, clear for takeoff. eight right, clear for takeoff, R N A V Ronnie, Delta
O, tak jest fajnie. W tej kamerze. Kamerce.
Delta sixteen eighty-two, Atlanta Tower, runway eight right, line up wait.
O, ktoś startuje.
Delta sixteen eighty-two, line up and wait, runway right, eight right.
Tower Delta seventeen zero five, Bernie.
Delta seventeen zero five, Atlantic Tower, one eight zero seven, one nine right, clear to land.
Co jest? Dobra, zwolnijmy trochę.
Clear to land, nine right, Delta seventeen zero five.
Seven R N A V delighted from nine left and Mike two, clear for takeoff.
Glider, nine right.
So eleven ninety-eight, Atlanta Tower, nine left Mike two, line up and wait. Short delay for trail spacing, traffic will be downfield.
Delta eleven ninety-eight, runway nine right, Mike two.
fifty-one thirty Atlanta Tower, one eight zero nine, runway nine right.
Nine right, clear land, Delta fifty-one thirty.
I podkołowaliśmy.
American six twenty-nine, Atlanta Tower, runway eight right, line up wait.
Wstawmy klapy.
Line up eight right, American six twenty-nine.
Southwest sixty-one, contact departure net.
One two one,
Dobra, już jesteśmy gotowi do startu.
twenty-five three zero one, give way to FedEx at hotel.
Dobra. Stoimy. Znaczy nie stoimy, stoimy.
Delta nineteen seventy-one Romeo three, cross runway nine right, turn left on November behind the company Airbus.
I mamy pozwolenie?
Cross nine right, uh, join November behind company Airbus, Delta nineteen seventy-one.
Mamy pozwolenie. Lecimy.
Delta twenty-six eighty-four, company in November two, gonna follow.
Dobra. To będzie ten start, słuchajcie, też będzie jak prawdziwy, słuchajcie, wszystko będzie tak realistycznie.
Uh, Delta twenty-six eighty-four, roger.
Delta thirty-five fourteen, a Papa cross the nine left, join Lima, point seven five.
Czekajcie, trzeba najpierw tak się wyrównać tutaj na tej linii.
At Papa cross nine left and Lima, point seven five, Delta thirty-five fourteen.
Tak samolot w ogóle się tak telepie, jak tak przy, przy, po, też podjedziemy tak bliżej, nie? Tak się telepie dziwnie.
The four thirty-eight, traffic two and a half out, cross runway nine right, then turn left on November.
Tak samo z przodu.
Left side right, left side November, four thirty-eight.
Tak skacze, no. Co to dziurawy pas?
Southwest nine cross turn left on November, hold short of Papa.
Left and over, hold for Papa, Delta.
Dobra, autopilot. Nie, gdzie my lecimy? Trzeba prosto lecieć, dobra.
Denver thirty-three zero one six, start traffic.
Stawmy sobie też prędkość.
Good night.
Good night, ma'am, four six six ninety-four.
Na przykład na, nie wiem, na pięćset dziesięć.
Runway nine left, join Lima, point seven five.
Clear across line nine left on Lima, point seven five seven five, Delta twenty-six eighty-four.
Delta nineteen seventy-one, up Papa, cross runway nine left, join Lima, point seven five.
No. pięć kilometrów dystans.
Cross line to Papa, join Lima, point seven five, nineteen seventy-one.
Okej.
Delta twenty-four thirty-eight, at Papa, cross runway nine left, join Lima, point seven five.
Left side left to Papa, number six seven five Delta forty-four thirty-eight.
No spokojnie.
And
Schowajmy klapy. Mocy nie będę zmniejszał, bo i tak to kontroluje autopilot.
Land side Papa, eight seven left on Romeo, runway eight right, clear to take.
No więc lecimy.
Clear takeoff eight right, R N F, nineteen seventy-five fifty-seven.
Southwest fifty-six fourteen, Atlanta Tower, runway eight right, line up and wait.
Eight right, line up and wait, Southwest fifty-six fourteen.
Uh, twenty-three thirty-eight, taxi by the
Taxi to Delta twenty-three thirty-eight.
Dobra, skręcamy. <clears throat> Chciałem odkaszlać. Dobra, tutaj już tysiąc osiemset.
six forty-nine, good night, cross nine.
Dobra, to sto metrów to już zmniejszymy.
thirty-six twenty-nine, good day.
one one seven zero eight, runway eight left, clear land.
Czy nie sto metrów, sto stóp.
Clear land eight left, Delta one
Boże, to są stopy, nie metry.
On November, hold short of Papa.
Dobra, dolecieliśmy bezpiecznie. Idealnie, idealnie, idealnie. Nie, co nie idealnie, wspaniale. No dobra, dalej mamy tysiąc tych punktów lotu. Dobra, ale słuchajcie, już zrobiliśmy kolejną drogę lotniczą i nam zostało jeszcze dużo. Ale słuchajcie, na dzisiaj to tyle. E, oczywiście dołączajcie jeszcze raz mój do tego pięknego klubu. Ja się z wami żegnam. Cześć!